Cześć, witam na kanale Ewa Marchewa. W dniu dzisiejszym zapraszam na przygotowanie jajek faszerowanych pieczarkami. Zapraszam, oglądajcie. Do przygotowania jajek faszerowanych pieczarkami potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gramów pieczarek umy-, umytych i osuszonych, jedną niedużą czerwoną cebulę, może być również biała, dwie łyżki ulubionego majonezu, dwie łyżki oleju, pięć jaj ugotowanych na twardo, gotowałam je osiem minut, sól, pieprz oraz szczypiorek. Zacznę od pokrojenia w kostkę drobną pieczarek, a następnie podsmażę je na oleju na patelni. Została ostatnia pieczarka do pokrojenia. Teraz kroję cebulę. Staram się pokroić drobno w kosteczkę cebulę. Cebula pokrojona. Na patelnię wylewam olej. Dodaję cebulę. Delikatnie podsmażę. Dodaję pokrojone pieczarki.
I podsmażam kilka minut. Co jakiś czas możecie przemieszać pieczarki z cebulą. Pod koniec smażenia pieczarek dodaję trochę pieprzu i soli. I trochę pieprzu. I próbujecie, jaki jest smak. Mm, a dobra. Jeszcze trochę pieprzu kolorowego dodam. Pieczarki już prawie gotowe. Nie zapomnij, nie zapomnijcie pomieszać je co jakiś czas. A teraz zajmę się e, jajkami. Przekrawam jajko na pół i wyciągam żółtko. I ostatnie jajko. Z ostatniego jajka połowę żółtka zostawię do dekoracji. Gotowe. Zobaczcie. Farsz już gotowy. Pieczarki podsmażone z cebulką gotowe. Przekładam je do żółtek. Ja to robię od razu, ale dobrze jest, żeby jednak trochę te pieczarki przestygły. Wspaniały smak mają te pieczarki. Dodam jeszcze trochę pieprzu kolorowego. Przemieszam z żółtkami. Teraz dodam trochę majonezu Trochę szczypiorku. Wymieszam całość. <clears throat> Zobaczcie, przygotowałam sobie taki rękaw. Wycięłam w nim większy otwór, żeby te pieczarki mogły przejść przez niego. I przekładam farsz do tego rękawa. I nakładam na jajko. Zobaczcie, jak wygodnie za pomocą tego rękawa faszeruje się jajka. Jeżeli nie macie takiego rękawa, możecie wykorzystać woreczek foliowy, w którym zrobicie otwór i też tak nałożycie masę. Jak widzicie, zostało nam żółtko. Jak powiedziałam wcześniej, do dekoracji, więc zetrę teraz to żółtko na jajka. Jeszcze dodam trochę szczypiorku i jajka faszerowane pieczarkami będą gotowe. Zobaczcie, jak już pięknie wyglądają. Teraz wykorzystam trochę szczypiorku, tego grubszego, ale bardzo drobno go pokroję. Zobaczcie. Jajka faszerowane pieczarkami ze szczypiorkiem gotowe.
Drodzy widzowie, jajka faszerowane gotowe. Jeżeli podobał Wam się przepis, subskrybujcie mój kanał Ewa Marchewa. Pozdrawiam, do zobaczenia i smacznego. Na sam koniec, drodzy widzowie, jeszcze trochę czerwonej słodkiej papryki do dekoracji.